Po drugiej kolejce niech tutaj przyjdą, nie? Po pierwszej. Teraz sprawdźmy sobie ten sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dziewięć.
No to ja mam już aktualny chyba.
Nie. dwa, cztery, trzynaście, dwadzieścia jeden,
No tak. Athletic Hornets?
osiem, trzy? Nie osiem.
No, trzydzieści trzy.
Alberskiego nie ma.
Algarski? No to ja już go nie mam wpisanego.
Zobacz, czy bardziej coś masz.
Bartist? Wójtowicz przypisał. Matczaka mam, no.
To wiara. Halo, halo, jak nas słychać? Mamy nadzieję, że bardzo dobrze, bo już przed sekundką pierwszy gwizdek arbitrów na boiskach na wrocławskich Kłokoczycach. Ósma edycja Fortuna Pucharu Polski. Za mikrofonami na boisku numer jeden Przemysław Kaczmarek, Soka kropka p l.
I Dawid Szeluga, również z soka kropka p l.
Nie mogliśmy się doczekać, nie mogliśmy zasnąć w oczekiwaniu na wielkie emocje dzisiejszego dnia. Na początek myślę, że bardzo dobre spotkanie, taką na rozgrzeweczkę, taki biforek przed prawdziwymi, pił-, prawdziwymi, prawdziwymi piłkarskimi emocjami, czyli Drużyny, które zakwalifikowały się do ścisłego finału Mistrzostw Polski, Athletic Hornets Bartniczka kontra Bartist Toruń.
Może zapoznamy Państwa, ależ tutaj już mamy pierwszą bramkę. E, mamy jeden do zera dla Bartistu. Szybko poszło e, zawodnikom e, z Torunia. Strzelcem gola e, na jeden do zera. Ależ tutaj już mamy pierwszą bramkę. E, mamy jeden do zera dla Bartistu. Szybko poszło e, zawodnikom.
W szarych kompletach, jeżeli już wywołałeś zawodników Bartistu do tablicy, no to przyjechali dzisiaj wicemistrzowie Polski w następującym zestawieniu. Bramkarz Jakub Matczak dwadzieścia trzy, Daniel Matuszak siódemka, Krystian Kraśniewski dziewięćdziesiąt sześć, Kamil Lewandowski siedemnaście, legenda piłki nożnej sześcioosobowej Krzysztof Elster, kapitan tego zespołu dwadzieścia siedem, Kamil Kucharski, chociaż jeszcze Kamila dzisiaj tutaj nie widzieliśmy, siedemdziesiąt dziewięć Olaf Wójtowicz, dziesiątka to Maciej Dudek, siedemdziesiąt Bartosz Olkowski, dziewięćdziesiąt dwa Marcin Mrówczyński, osiemdziesiąt dwa Marcin Mikołajewicz, no i jedenaście zdobywca bramki Patryk Piotrowski.
Tak jest, z kolei zespół Athletic Hornets Bartniczka w zestawieniu dzisiaj dwadzieścia jeden Szymon Cieśliński, trzynaście Marcin Niedbalski, sześć Mateusz Świniarski, siedem Bartek Zamkowski, osiem Artur Celmer, dziesięć Łukasz Celmer, jedenaście lub dziewięć Kamil Sternicki, trzynaście Marcin Niedbalski, to już wspominałem, dwadzieścia trzy Marek Milewski, trzydzieści lub trzy Wiesław Becmer, dziewięćdziesiąt osiem Damian Lewandowski, osiemdziesiąt osiem lub czterdzieści pięć Dominik Lewandowski i dziewięćdziesiąt siedem Patryk Kowalski.
No tutaj na papierze na pewno lepiej wygląda Bartist, no ale Athletic Hornets Bartniczka poko- pokazali w zeszłym tygodniu, jak należy grać w piłkę. No i zakwalifikowali się do ścisłego finału Mistrzostw Polski. Tutaj też przyjechali ponad pięćset kilometrów, żeby rywalizować na obiektach Ślęzy Wrocław w ósmej edycji Fortuna Pucharu Polski. Dzisiaj o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt mecz finałowy. To ten smak Pucharu Bartist Toruń już, już zaznał w dwa tysiące dwudziestym roku. Również tutaj na wrocławskiej Ślęzy ekipa Krzysztofa Elsnera zdobyła Puchar Polski, no ale następne lata to smak srebra. No bo niestety dwie porażki zawodników z Torunia, oczywiście niestety dla nich, a niestety dla zawodników piwkarzy. No i Bartist tutaj przyjechał tylko po złoto. No myślę, że inny kolor medali nie będzie zadowalał ekipy z województwa kujawsko-pomorskiego. W grupie E oprócz Bartistu oraz Atletiku Hornets Bartniczka, no to Dawid, tak nazwaliśmy tutaj Grupę E, grupą śmierci, czyli Śródmieście Grudziądz, zeszłoroczny finalista Mistrzostw Polski oraz Zakład Pogrzebowy Thanatos Warszawa, czyli ekipa mocno turniejowa, która wygrała turniej Soka Kalisz Cup. No i rewelacja zeszłotygodniowych eliminacji Orły Sarnosia Zagórów, więc wydaje mi się, że no tutaj każdy wynik w tym spotkaniu, każdy mecz będzie gdzieś na styku i będą decydowały detale o tym, kto ostatecznie awansuje do najlepszej szesnastki tego turnieju.
Tak jest, ja już tutaj próbuję, próbuję odczytywać komentarze na naszym YouTubie.
I chętnie, chętnie tutaj dzisiaj będziemy z wami w interakcji, porozmawiamy. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie turnieju, odnośnie Soka, odnośnie danych piłkarzy, mówcie, pytajcie, chętnie, chętnie porozmawiamy, no bo czeka nas tak naprawdę prawie dwanaście godzin rozmowy, więc no, lubimy się z Dawidem bardzo, no ale musimy, <laughs> musimy też rozmawiać z innymi ludźmi.
Tak jest, tak jest. Tutaj odpowiadam Jezusowi, jakkolwiek to nie brzmi, z samej góry.
<laughs> Już z same, samego rana wstał Jezus, żeby obejrzeć, oglądać. A teraz świetne uderzenie!
Ależ bramka!
Zapisujemy to, panie Dawidzie, fenomenalne e, uderzenie. <laughs> Już z same, samego rana wstał Jezus, żeby obejrzeć, oglądać.
Jakkolwiek to nie brzmi, z samej góry.
A teraz świetne uderzenie!
Ależ bramka!
Na jeden do jednego. No i tak jak wspomniałem, Hornets Bartniczka wraca, wraca do gry. No i mamy remis w tym pojedynku.
Tak jest, tutaj na pewno.
Wróćmy do Jezusa.
Wróćmy do Jezusa. Dawać Śródmieście, oczywiście tam kolejny komentarz, że Śródmieścia to nigdy nie pokażą. Śródmieście, moi drodzy, pokazujemy na drugiej transmisji, która równolegle jest pokazywana na playarena kropka p l, na fanpage'u, przepraszam, na kanale YouTube'owym, także jeśli chcecie obejrzeć sobie spotkanie Śródmieścia z Orłami Sarnosia, no to spotkanie na transmisji numer dwa.
Tak jest, tam na boisku numer dwa duet komentatorów Kamil Węgrzyk, Mateusz Sochacki. Dzisiaj jesteśmy jako redakcja soka kropka p l w pięć, w sześć osób tak naprawdę, no czterech komentatorów. Jeden człowiek latający gdzieś, żeby pokazać wam backstage tych, tych rozgrywek na relacjach lokalnych, na relacjach na fanpage'u playarena kropka p l. Więc mocnym zestawieniem przyjechała tutaj redakcja emocjonować się piłkarskimi wydarzeniami. No i warto było chociażby dla tej bramki Wiesława Blecmera.
Tak jest, przepiękna bramka, tutaj wpakował, piłka odbiła się od słupka, Matczak bez szans. A teraz Piotrowski próbował tam lewą stroną, Kraśniewski, potężne uderzenie, ale obok bramki. No gdyby to wpadło, to mielibyśmy dwie naprawdę piękne bramki w tym spotkaniu już na samym starcie turnieju.
Tu za bandami reklamowymi ustawiona już ekipa B J M, która po, w zeszłym roku zajęła trzecie miejsce na Fortuna Pucharze Polski, ale zeszły rok był dla nich wyjątkowy pod wieloma względami, bo awansowali na Mistrzostwa Polski, pokonując Dentim Clinic Katowice, zdobyli tam później na finałach Mistrzostw Polski zdobyli brązowe medale, a na samym starcie tego turniejowego szaleństwa, które mamy w lipcu, w Pucharze Polski zajęli właśnie trzecie miejsce i a w tym roku już nie idzie im tak kolorowo, także zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
No ale myślę, Dawid, że B J M w tamtym roku właśnie weszło do grona faworytów, ale o tym może za chwilkę, bo na listę strzelców wpisuje się Marcin Mikołajewicz, jeżeli dobrze patrzę.
No, ja bym zaliczył to jako bramkę samobójczą, bo tutaj piłka odbiła się od nogi Mateusza Świniarskiego.
No i mamy dwa do jednego dla ekipy Bartistu Toruń. No Marcin Mikołajewicz, postać znana w światku futsalowym, no ale on już w zeszłym roku pokazał, że chętnie przyjeżdża tutaj do Wrocławia rywalizować w barwach toruńskiego zespołu.
Tak jest, nawet ma swoją dedykowaną koszulkę, nie jakąś po, po innym koledze, także to świadczy, że e, o profesjonalizmie Bartistu to przede wszystkim, a po drugie o tym, że no jest częścią zespołu, także to nie podlega najmniejszym wątpliwościom. Teraz Mikołajewicz, ale wycofanie takie trochę szczęśliwie przejął Kraśniewski. Teraz Athletic Hornets w natarciu.
Nie wiem, czy Dawid czytałeś wywiad z kapitanem ekipy z Bartniczki. No tutaj dużą, dużą dozą sympatii myślę, że można obdarzyć ekipę z rozgrywek Playarena Brodnica. Rozumiem, że nie czytałeś.
Nie, nie czytałem, bardzo przepraszam, nadrobię tę lekturę. Za to teraz przeczytałem bardzo miły komentarz ze strony naszego kolegi szanownego Macieja Szymańskiego. Dziękuję panie Maćku, pozdrawiam serdecznie, całuję i nie mogę się doczekać przyszłego tygodnia.
No Maciek o mnie to nic nie wspomni, no ale, ale zobaczymy się jeszcze z, ha z Hawaną, z Hawaną w przyszłym tygodniu.
<laughs> Może to i dobrze. <laughs>
No bo Hawana Toruń, czyli drużyna właśnie Macieja Szymańskiego, awansowała pierwszy raz w historii do najlepszej szesnastki Mistrzostw Polski, no czyli już w tym momencie zapisała się w elicie kraju Soka. Właśnie do, wracając do tej elity, Dawid, i wracając do ekipy B J M, no to oni właśnie po tych zeszłorocznych sukcesach, po dwóch brązowych medalach i bardzo dobrym występie w Lidze Mistrzów, już są traktowani na wszystkich turniejach Soka z góry jako, jako faworyci do zwycięstwa. No i między innymi w turnieju organizowanym przez Szóstki w Chorzowie, na chorzowskich Kresach, to drużyna z Krakowa ostatecznie sięgnęła po triumf w finale z Thanatosem Warszawa. No i tutaj dzięki wygranej właśnie w tym turnieju ekipa B J M mogła przyjechać na wrocławskie Kłokoczyce.
A już pięknie opowiadasz, Przemku. Teraz <laughs> bardzo miło się ciebie słuchało. Teraz Marcin Mrówczyński wrócił.
Ale Maciej Szymański dalej nie pochwali.
<laughs> Absolutnie, wiesz co, absolutnie mnie to nie dziwi, ale teraz Mrówczyński lewą stroną próba, próba dośrodkowania i dobrze tam zablokowana piłka przez grającego z numerem jedenastym Kamila Sternickiego.
Marcin Mrówczyński to też legenda piłki nożnej sześcioosobowej, legenda toruńskiego F C w futsalu. Marcin Mrówczyński, reprezentant Polski w roku dwa tysiące piętnastym. Trochę czasu minęło, a cały czas popularny Mruwa pojawia się na turniejach ogólnopolskich. Teraz mieliśmy świetną okazję zespołu z Bartniczki, ale ostatecznie na posterunku Matczak. No ale odgryzają się tutaj szerszenie. Chcą urwać punkty ekipie srebrnych medalistów Pucharu Polski z zeszłego roku, a arbiter tego spotkania Michał Rosołek gwizdże w tej połowie po raz ostatni. Na razie do przerwy dwa do jednego. Słyszymy się za chwileczkę. Nie wyłączę.
Mam nadzieję,
Slow Jagger, Impuls Pojemna Halina. Kurde, pomieszane są te składy, a tak ciężko to złapać to. Ale tak może być jak dwa E.
ja mam ładnie.
Dobra, ty będziesz się.
Widzisz, zrobili sobie
Ja jeszcze po tobie grałem składy.
Nie, przede mną, bo mi teraz Belka przynosiła.
Kurwa.
Znaczy w zasadzie Dudka nie widziałem, a wy widziałem. Dopiero teraz wszedł.
Dobrze, no właśnie dobrze.
Tylko Dudek tylko zaczynał?
Tylko.
Wjeżdżamy.
No dobrze.
No i wracamy z drugą połową spotkania pomiędzy Bartistem Toruń a Athletic Hornets Bartniczka. Do tej pory zawodnicy z Torunia prowadzą dwa do jednego i zaczynamy tą właśnie drugą odsłonę spotkania. Ciężko powiedzieć, że ktoś tu przeważa, bo Athletic Hornets naprawdę gra dobrą piłkę i Bartistowi wcale nie jest łatwo, jeśli podchodzili do tego meczu jak, jak do takiego, który przyjdzie im gładko wygrać z drużyną jeszcze nie do końca w światku Soka znaną, to, to jednak się pomylili.
No ale już popularne szerszenie, no już myślę można mówić śmiało, może nie o faworytach, no ale już o ekipie, która będzie gdzieś bardziej rozpoznawana właśnie na międzynarodowej, międzynarodowej, na ogólnopolskiej mapie Soka, no bo za tydzień też zawodnicy tutaj w takich granatowo-niebieskich strojach, zależy jakby to spektrofotokolorymetr ocenił, będą właśnie rywalizować o Mistrzostwo Polski, o to, żeby po raz pierwszy wpisać się właśnie, zapisać się właśnie w kartach historii Soka.
Balejarz. No ja tak patrzę za boisko, bo pojawiła się Inplus Pojemna Halina i widzę w ich składzie Tomka Warszawskiego i Marcina Gregorowicza.
No naprawdę tutaj pojemna Halina w takim zestawieniu myślę, że może namieszać, co oczywiście nas coraz bardziej cieszy, no bo znane nazwiska już przez nas to znaczy, że ktoś coś nie coś potrafi i na pewno zapadł nam w pamięć, a Warszawski Gregorowicz, no to myślę, że kawał dobrych, świetnych zawodników.
Nie no, Warszawski to bądź co bądź, nie ukrywając, jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy, no może nie najlepszy aktualnie, ale, ale na pewno absolutne top trzy, top pięć bramkarzy w kraju. Także biorąc pod uwagę cały świat soka, prawdziwy haliniarz.
Prawdziwy haliniarz. Z krwi i kości. Od początku w zespole ze stolicy.
Tak jest. Ale z małym
No i też widzę Macieja Mazura, który był w kręgu zainteresowań Klaudiusza Hirsza, ale wróćmy jeszcze tutaj do spotkania. Po tym, po tym meczu będziemy właśnie mieli przyjemność komentować mecz drużyny ze stolicy, ze Slow Mo Jagger Wrocław, czyli drużyna, która weszła tak naprawdę w ostatnim momencie, może nie kosztem ekipy No Name Team Zabrze, ale dzięki w sumie dobrej organizacji i tego, że są z Wrocławia, no to pojawili się tutaj oczywiście nie, nie przypadkiem, bo w pierwszej kolejności zaproponowany był ten, ten turniej drużynie Wilk, wrocławskich Wilków, no ale z kolei drużyna Dominika Olszewskiego nie była w stanie się zebrać na ten weekend, więc Slow Mo Jagger podjął rękawice.
temu miedziany. No i teraz Bartniczka w natarciu. Dobre zagranie tutaj Artura Celmera. I teraz sygnalizowali zawodnicy z Bartniczki, że faulowany był Artur Celmer, ale sędzia Rosołek nie reaguje. No może to i dobrze, bo wciąż przy piłce jest zespół Pszczółek.
Właśnie tutaj pamiętam odnośnie tego wywiadu, oni nie chcieli być pszczółkami, bo myślali e, geneza nazwy tego zespołu Athletic od Athletic Bilbao, czyli e, drużyna, która gdzieś jest blisko siebie, mieszkają blisko siebie, są z, właśnie z, z rejonu Bartniczki, bo tam znajduje się ich domowe boisko, no i zastanawiali się właśnie nad tym, żeby nazwać swój zespół Pszczółki, ponieważ tam bardzo jest rozwinięty obszar
Pszczelarski.
Pszczelarski pobioru miodu chciałem po, <laughs> powiedzieć, ale na pewno nie jest to poprawna forma.
Okej. Pobiór.
Więc Athletic B Bartniczka by brzmiało delikatnie śmiesznie, ale uznali, że to będzie idealna nazwa do tego, żeby wprowadzać młodych orłów Akademii. Athletic Hornets Bartniczka. Więc teraz szerszenie tutaj rywalizują z kelnerami. Myślę, że tak można delikatnie nazwać Bartist, ale kelnerami na pewno, na pewno nie są.
<laughs> Na pewno nie są kelnerami.
Wspomniany przez ciebie Maciej Dudek, czyli gorący transfer na rynku toruńskim. Człowiek legenda Jakubskiego, ale mamy teraz świetną akcję zespołu z Bartniczki, no i doprowadzenie do wyrównania. Dominik Lewandowski po świetnym dośrodkowaniu głową kieruje piłkę do bramki Jakuba Matczaka, no i mamy dwa do dwóch.
Tak jest. Złe tutaj było to wyjście Matczaka, bo nie przecinał podania, tylko podążał wzdłuż linii bramkowej. Nie przeciął właśnie dośrodkowania i piłka spadła na głowę Lewandowskiego. Teraz tutaj wślizg, ale zawodnicy Bartistu przy piłce nie reaguje. Sędzia Mrówczyński chciał wymusić faul, no ale niewzruszony arbiter Elsner. Krzysztof Elsner, no tutaj przełożył sobie Milewskiego.
Naprawdę solidne zestawienie teraz w ekipie Bartistu, no ale tak mi się wydaje, że oni jak już dostali tą bramkę, no to wchodzi ten pierwszy garnitur tej ekipy, żeby wyjść z powrotem na prowadzenie. Na razie dwa razy Bartist wychodził na to prowadzenie, ale dwa razy również je tracił. No i mają teraz okazję. Próbował uderzać na bramkę Wiesław Besmer. Ten zawodnik popisał się fenomenalnym uderzeniem w pierwszej części tego pojedynku, ale teraz nie udało się pokonać Jakuba Matczaka.
Tak jest, dobrze wyszedł tam Matczak tym razem i odbił piłkę klatką piersiową, bo był poza polem karnym. W ogóle bardzo dobra interwencja, odważna przede wszystkim.
Ty możesz coś o tym powiedzieć jako golkiper, człowiek, który spędził między słupkami <laughs> kilkanaście lat, blisko podpisania kontraktu z mediolańskim Milanem.
No to chyba tylko w Fifie.
No, no oczywiście, że tak. <laughs>
<laughs> Swoje lata najlepsze miałem za sobą już w wieku osiemnastu lat, także...
Dość krótka, intensywna kariera. Leży na boisku jeden z zawodników Szerszeni. Dopiero teraz przerywa grę Michał Rosołek, arbiter tego pojedynku. Odnośnie arbitrów właśnie może, Dawid, powiemy coś więcej, no bo myślę, że nie wszyscy, do wszystkich dotarła tutaj informacja, która myślę, że jest taką, takim newsem, newsem ewidentnie, nawet nie clickbaitem, no bo to e, prawdziwy, prawdziwy, prawdziwe informacje, proszę bardzo.
Tak jest, no mamy dzisiaj dwóch sędziów zagranicznych, pierwszy raz w historii, ze względu na to, że w Polsce soka rozwija się bardzo intensywnie i często korzystamy z różnego rodzaju udoskonaleń, takich jak turbodogrywka, czy, czy rozszerzony, przedłużony rzut karny, no to też w zasadzie tutaj w Polsce korzystaliśmy z tego rozwiązania po raz pierwszy. Teraz Mikołajewicz blisko strzelenia bramki, więc w Światowa Federacja zdecydowała, że dwóch sędziów, jeden z Niemiec, drugi z Węgier, postanowili właśnie przybyć tutaj na nasz Fortuna Puchar Polski, podejrzeć, zobaczyć, jak wygląda w rzeczywistości turbodogrywka, bo to jest jeden z tych elementów, które prawdopodobnie zostaną w przyszłości wprowadzone w turniejach Soka. I teraz Mrówczyński takim wślizgiem w zasadzie wślizgnął piłkę do bramki. Mamy trzy dwa dla Bartistu.
Sprawdziło się troszeczkę to, co mówiłem wcześniej, czyli ta podstawowa piątka. Pierwszy garnitur wyszedł, żeby nadrobić straty, no i wyprowadzić ekipę Bartistu na prowadzenie, no i pokazał, że cały czas w formie jest popularny Mruwa, no i wyprowadza drużynę z Torunia na prowadzenie trzy do dwóch. Wracając do arbitrów, właśnie przyjechał do nas sędzia z Federacji Niemieckiej, międzynarodowy arbiter International Soccer Federation, był rozjezdcą no również na Mistrzostwach Świata w Essen, sędziuje również międzynarodowe, międzynarodowe turnieje FIFA w beach soccerze, w wolnym czasie wokalista w zespole heavy metalowym. Więc tutaj pokazuje, jak Polska Federacja Soka jest silna na międzynarodowym rynku, jak ważne ma, jak ważne jest zdanie właśnie tutaj, jak ważny jest polski głos, co cieszy, no bo chcemy, żeby ta dyscyplina jak najbardziej odróżniała się od takiej standardowej, klasycznej piłki nożnej. No i myślę, że takich pomysłów kreatywnych ludzi w naszym towarzystwie nie brakuje.
No nie, no nie, Klaudiusz Hirsch, inicjator właśnie wspomnianej turbodogrywki, czy też z ostatnich zmian w przepisach I S F, czyli właśnie gry z bramkarzem grającym tylko we własnym polu karnym.
Rozmawiałem z Klaudiuszem Hirschem w poprzednim tygodniu. Mówi, że chętnie, że czytał te wszystkie komentarze, które gdzieś tam się wysypały po informacji o, o zmianach, które ostatecznie zostały wycofane, że chętnie porozmawia, obali każdy argument, dlaczego ten sport dzięki temu jest ciekawszy, dlaczego w ten, powinniśmy iść w tym kierunku, dlaczego ta dyscyplina powinna się rozwijać w tą stronę.
obiecał nagranie podcastu z Przemysławem Mamczakiem na temat właśnie tych, tych proponowanych zmian i dlaczego chcielibyśmy i powinniśmy iść właśnie w tą stronę, więc k trenerze, selekcjonerze trzymamy za słowo i nie możemy się doczekać. Myślę, że nie tylko my, ale wszyscy zawodnicy czynnie uprawiający soka chętnie posłuchają tak doświadczonego człowieka na rynku szóstkowym, na rynku futsalowym, jakim jest selekcjoner reprezentacji Polski Klaudiusz Hirsch.
Ja i tak uważam, że do pustej głowy się nic nie naleje, także gdzieś tam i tak pojawią się, e, pojawią się głosy, a, ale to jest złe. I to <laughs> będzie wyglądało w ten sposób. No ale miejmy nadzieję, że gdzieś tam...
No ale ja, ja nie wiem, czy Dawid, nie wiem, czy Dawid pamiętasz, jak e, dużym, dużą dawką informacji i hejtu była, było wprowadzenie turbodogrywki, ale o tym może za chwilkę, ponieważ pierwsze spotkanie za nami. Bartist Toruń pierwsze trzy punkty wygrywa z Athletic Hornets Bartniczka. My słyszymy się już za chwilę na meczu Inplus Pojemna Halina Warszawa, Slow Mo Jagger Wrocław.